To miasto to jest mój dom. Jestem dumny.
Historia I Love Nysa zaczęła się w 2004 roku w stolicy świata, Nowym Jorku, gdzie założyciel marki Wojtek Zimmerman kupił koszulkę z napisem I Love New York.
Do któregoś ranka spostrzegłem, że noszę koszulkę I love New York, a czemu nie ma być I love Nysa?
Początkowo wszystko utrzymywane było w tajemnicy, a pierwsze 80 koszulek z hasłem I love Nysa właściciel rozdał za darmo wśród swoich znajomych. Po latach marka stała się bardzo mocno rozpoznawalną wizytówką miasta.
Też się zaczęło, jakoś spotkało się to z jakimś entuzjazmem mieszkańców Nysy i stworzyłem takie hasło: nieważne gdzie jesteś, pamiętaj skąd pochodzisz.
I love Nysa to nie tylko koszulki, ale i cała gama produktów takich jak smycze, kubki czy nawet oprawki rejestracji samochodowych sygnowanych właśnie tym logiem. Jednak największą popularnością cieszą się wlepki z tym hasłem, które mogą nas zaskoczyć nawet w najdalszych zakątkach świata.
Przynajmniej z 5 kontynentów posiadam wlepki. Wysyłamy wlepki ludziom mieszkającym już poza granicami naszego kraju, a także zgłaszają się ludzie i przychodzą do nas i dajemy takie wlepki, wlepiają na wakacjach zdjęcie, mailowo wysyłają, a my to już na swoim fanpage'u publikujemy.
W tym roku Wojtek Zimmerman wraz z młodymi artystami z regionu założył stowarzyszenie I love Nysa, a przy współpracy z Biurem Promocji Urzędu Miejskiego powstał teledysk do utworu nyskiego rapera Majkiego, który w 2011 roku otrzymał wyróżnienie w konkursie Nyska Nuta. W klipie można zobaczyć charakterystyczne dla miasta postacie i miejsca.
Bardzo mi się podoba ten klip i pod względem pokazania Nysy jest bardzo fajny.
Chodzi mi to, żeby to było zrobione coś fajnego z jajem, żeby to zainteresowało, żeby na tym klipie byli pokazani mieszkańcy naszego miasta, którzy w jakiś sposób są charakterystyczni.
Stowarzyszenie planuje rozwijać się z każdym rokiem, organizując różnego rodzaju imprezy. Pierwszą z nich był tegoroczny zlot Nysek, którego kontynuację zapowiadają także w 2013 roku. Dzięki świeżym pomysłom młodych ludzi Nysa może stać się jednym z niewielu miast w Polsce, które może poszczycić się taką sławą na całym świecie. Tak więc...
Sorry New York, I love Nysa.
Sorry, New York. I love Nysa.